Dobijemy siedem łapek w górę pod tym materiałem?
Serwus, Minecraftowe świry, z tej strony Dealer i witajcie.
Z tej strony Minecraftowe świry.
Siemaneczko, sportowe świry.
Jesteśmy z Bremem i z Doknesem i gramy w wasz ulubiony minecraftowy minigame, czyli Block in Combat.
Aha, drugi w kolejności. No dobrze, rozumiem.
Oh yeah! Są z nami widzowie, między innymi Ender Polska, który już jest drugi raz, jest Bremu,
Ja jestem na przykład.
O, ja.
jest
I
Jest jeszcze, czekaj, Julek jeden dwa pięć dziewięć siedem dziewięć jest jeszcze.
Julcio. <laughs> Nie!
Pozdrawiamy bardzo serdecznie Julka jeden dwa pięć dziewięć siedem dziewięć.
<laughs> Nie.
jutro film u mnie na kanale.
Czemu te cyfry?
Chciałbym tylko wszystkim przypomnieć z tego miejsca.
Tak, Doknes jak zwykle klasycznie się reklamuje. E, dziękujemy bardzo serdecznie Doknes za reklamę. Tak, tak, jutro będzie filmik u Doknesa. E, e, Bremu chciał wspomnieć o tym, że byłby bardzo wdzięczny, gdybyście zostawili serdeczną łapkę w górę.
Tak.
Czy dobijemy pod tym materiałem siedem łapek w górę?
dziesięć łapek w górę.
Nie.
O nie. Myślisz, że dadzą radę?
Okej, e, Bremu jeszcze w to nie grał. E, to chodzi o to, że musimy, wiesz, zebrać rzeczy, nie?
O kurde.
Mam tłoka.
I tyle. E, no.
To ja dirta zniszczę. A tu może być lawa?
Brawo. No nie, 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 spokojnie. Nic nie ma niebezpiecznego.
Dobra, chłopaki, mam drewno.
A, jest taki myk fajny, że możemy sobie zenchantować rzeczy, wiesz, tam potem. Będziemy sobie...
No.
Ej, no to chcę sposób robić te pistona, tam jest crafting.
No to co, dobra, kraftujesz czy nie?
Ale, a tu, tu jest drewno.
E, no, craftuje się wszystko, nie? Po kolei.
Mm, dobra, więc ja y,
To i tak musimy czekać teraz.
Dobra.
A tu jest ender chest, tu jest ender chest.
chcę, chcę,
Kurde, no. No to...
chcę, to chcę dechy.
Dobrze. Mnie by się przydały, wiesz, bym zrobił sobie kill off.
Ej, mogę zniszczyć tego kobla?
A to co ty, <laughs> co ty masz, patyk?
No wszystko możesz zniszczyć,
Dobra,
Czy nie, w
tylko przy...
patrz, rzucam, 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 no.
sensie...
Nie kradnij mi drewno.
Gdzie rzuciłem? Dobra. Dobra, to ja zrobię kill off, zaraz wam dam też. E, Daryż wam dam.
To mi rzuć potem ten drewniany po sobie.
Dobra, dobra. To chwila.
Ej, Jezus
A zdróweczko!
Na, na, na zdrowie,
Słuchajcie
Maria, jest.
na zdrowie.
widzowie, jeżeli chcecie, jeżeli życzycie zdrowia Bremowi...
Napiszcie teraz w komentarzu na zdrowie Bremu. Na, napiszcie tak w komentarzu,
Tak,
Tak.
polecam.
napiszcie jeszcze, ile macie lat, lat od tyłu łokciem.
<laughs>
Napiszcie, jaka pogoda u was. Napiszcie jeszcze, co to znaczy C W K S.
Ale w oddzielnych, ale,
<laughs>
Co to jest?
<laughs> ale w oddzielnych komentarzach pamiętajcie.
Tak, oddzielnych, z innych kąt pamiętajcie, bo to jest ważne, bo wtedy będziemy się lepiej czuli.
Czy... <laughs> Bremu, nie wchodź we mnie. Nie mogę kopać. Kurde, weź Doknes. No weźcie się, suńcie, Doknes. Nie mogę wykopać kamienia nawet.
Jeju, no dobra.
Nie ma kamienia. O Boże, tu jest, dobra.
A tutaj masz dwa kamienie i nie kopiesz go.
No to jest masakra, to jest jakaś ciasnota strasznie z wami. Grubi jesteście, no nie.
Rzucaj mi ten ten.
Muszę wykopać trzeci cobblestone.
O, no, no.
Stary, tu nie ma kobla nawet.
Ja...
No czekaj.
Dawaj drewno, ziomek.
Może ja, ja bym go zabił w sumie Bremu, nie wiem jak ty.
Ziomek. Nie, jesteśmy razem w teamie.
Zabijamy go? Dobra, chodź.
<laughs> Jak się rzucił ochoczo od razu.
Dobra, przyjaciele, przyjaciele, proszę. Trzymaj, dałem ci Bremu fajny kill off.
O, teraz przyjaciele.
Czy dobijemy siedem łapek w górę?
Gdzie jest mój kilo?
<laughs> Nie jakiś kurde.
<laughs> Mu się płyta zwiesiła, ewidentnie.
Nie wiem czemu to tak dobija. Ej, weź no Bremu, nie właź we mnie, kurna.
Dobra, to te...
No kurde, nie już, już.
Jest... Spokojnie.
Straszne, co ty robisz?
On...
Ej, daj mi kobla czy coś.
Ej, no ale możesz kopać, nie?
Masz?
Dałem ci kill off.
Craftinga mi ukradłeś.
Nie
Oddaj mi
Ej, nie
ukradłem.
crafting. No
dałem wam kill offu, dałem wam
Nie mam.
nie, wcale, masz w
kill off.
A mam,
ekwipunku.
Macie crafting, macie
dobra, masz, masz, masz.
No, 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 no właśnie.
piecyki, mi to niepotrzebne.
O, <laughs> dwa
Boże, bogactwo.
Masz, masz.
Bogactwo!
Dobra, ja stąd wychodzę.
A jest kilof, dzięki, dzięki ziomek, dzięki elo.
Ale fajnie się dogadujecie. Widzę teamwork.
Ju ziomek, łowca poziomek.
A to już my możemy ten? Ej, a my, my już możemy się zabijać z nimi, czy nie?
Nie, jeszcze nie. Jeszcze jest taki save, wiesz?
Nie, chyba...
E, chwila taka jest.
Aha.
A nie, chyba...
O kurde.
Ej, nie włączyłem go, więc już możemy w sumie.
Nie, jeszcze nie. Nie? Możemy? O kurde, ale hardkorowo.
No.
Trzeba
Ja cię.
Ale będzie super ziomek.
to wszystko przemyśleć. Kopiesz coś Bremu, czy chcesz mi dać ten kilof?
No kopię kobla, no.
Dobra, ja już sobie ironowy robię.
No, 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 no. Dobra.
Czy dobijemy?
Czy dobi... co?
Siedem łapek.
Siedem łapek w górę pod tym materiałem?
Pod tym jakże epickim materiałem.
Materiałem.
Ej, niewidzialny enchanting, wow, damn.
Czy tylko ja... Mhm. A, w sumie nieważne.
Co Doknes chciałeś powiedzieć?
Czy dobijemy?
Dobijemy.
Czy dobijemy?
<laughs> On to robi najlepiej, nie, nie wiem.
Jak nie, to dealer chyba się zabije, więc w sumie ja wam radzę dobić siedem łapek w górę, tak?
Coś...
Słuchajcie, słuchajcie, musicie, musicie wejść, tutaj będzie, słuchajcie, filmik będzie, taka reklama, żartuję, nie wchodźcie, dajcie uns... co?
Co, dobremu?
Bremu, wykopałeś już tego kobla?
No? No mam trzy sztuki, proszę.
Dobra, ej, chcecie ironowy kill off?
No to...
Bo ja mogę wam dać ironowy kill off generalnie.
Spoko, spoko, ziomek, sorry, no.
Cebulaczki.
Ze mną się chyba tutaj nikt nie liczy, no.
Kto z, kto z was chce ten diamentowy, znaczy ironowy?
Ironowy?
Chcecie? Dobra.
Ja chcę.
Dobra, ja już mam tutaj
Ja chcę.
Trzymaj, ja mam już diamentowy.
takie coś fajnego.
Jeszcze nie bawię takimi zabawkami dla dzieci. No kurna, zabrałeś mi diament.
Jak myślisz, czy dobijemy, czy nie dobijemy?
Myślę, że dobijemy. Myślę, że widzowie są dzielni.
Dobijemy.
Tak.
Tak?
Ej, bo zaraz nas jeszcze ten, będą od M W-ki wyzywać.
A no.
Ja już nie, no nie.
M W K najlepiej żebrze Bremu, on nie wie pewnie. To jest, to jest taki profesjonalista, stary. Jak my prosimy o
To jest
Ej,
siedem łapek, to on
trzyliterowe
stary, ale ja chcę jedzenie.
promuje o osiem.
przezwisko.
A ja może chcę... Ej, dajcie mi jedzenie.
Ale jak ty, ty tu głód nam spada, czy co?
A śmiało. Proszę, pa- masz, proszę bardzo, proszę bardzo.
Ej, Doknes, włączyłeś głód?
Nie, ja mówię do widzów, do widzów, żeby mi dali jedzenie.
A, jedzenie!
A.
A, bo żebrak,
<laughs>
Ty, forma dotacji.
czaję. Kurde, myślałem, że ty w Minecrafcie chciałeś żarełka.
No. Nie, nie, stary, tutaj, tutaj mam jeszcze tylko picie, no.
No, co, co sobie przyrządziłeś do picia? piętnaście minut robiłeś przed nagraniem, popowiedz może.
Wiesz co, no powiedziałbym ci, ale no nie wiem, czy chcesz wiedzieć.
A, bo wyjdzie, że trenujesz jednak, nie? Ale nie.
Nie, nie, poszedłem się wysrać przecież, Jezu.
A, dobra. <laughs>
Yeah.
No ale no dobra, no chciałeś wiedzieć, to
Dobra, spoko.
Jeżeli chcecie mniej inwazyjny odcinek, zapraszam do siebie na kanał, na
proszę cię bardzo, smacznego.
<laughs>
Dobijemy.
jutrzejszy odcinek.
Dobra. Nie, nie wiem, czemu to tak bawi, kurna. Kurka!
Kurka!
Oj!
No aha, no tak, przester był, przester był,
Oj!
Oj!
faktycznie.
Czy dobijemy?
Czy to... <laughs> To jest taki G P S, nie?
Jezu.
Iwona.
Z jaki G P S?
No tak, no G P S tak gada, nie?
Na co G P S?
Ten głosik, pan lektor.
Aha, pan lektor.
Dobra, mam już ironowy kilofik, dobrze, dobrze.
Wow! Masz ironowy kilofik, Bremu. Ej, to można było...
Ej, dobry jest. Ała, kilof mi spadł na twarz.
O kurde, ej!
Następnym razem muszę zagrać P V P z wami, bo chcę to zobaczyć. Chcę poczuć twoją krew na moich rękach.
Tak?
Tak, chyba mój miecz twojej...
Oj, dokąd Doknes, co?
O, siema ziomek.
Ej, co wi- A, myślałem, że widzicie ziomków naszych.
Siema, Bremu.
Ej, w ogóle jest siedem minut, jeszcze nikogo nie zobaczyliśmy, to jest bezpiecznie.
Hmm.
Na shifcie,
Ja, ja bym...
Nie, nie, chyba są ukryte
na shifcie kopcie, na shifcie kopcie, nie?
Ale nie, dobra, dobra, nie,
niki, wiesz? Nie, nie ma ukrytych? Są
Tak? Są?
cio, daj, daj mu ży...
ukryte Doknes, czy nie? Ty, ty byłeś szefem.
No są, ale, ale po co go uświadamiasz?
Niemożliwe. Aha.
Śmiesznie by było w sumie. Biedny stosowany Bremu, byle tylko mnie nie zobaczyli.
Ja zawsze, nie, ja zawsze, ja zawsze kopałem na shifcie na tym, na jakichś tam hardkorach.
No właśnie, on to jest ten.
No ja wiem.
Doświadczony. On jest doświadczony po przejściach, Minecrafter.
Ja jestem przyzwyczajony już, tak, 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 tak.
Po przejściach.
No Minecraftowy, Minecraftowy.
Sportowy świr taki, znaczy nie Jezu, minecraftowy świr. No, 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 no.
Minecraftowy świr.
Ile diamentów, jestem bogaty chyba.
I bogaty. Ej, nie, ja też jestem bogaty.
No.
Znaczy, tu teraz nie jestem już, bo wszystko wydałem. No ale nie jest źle.
No co wydałeś?
Na klatę ci powiem, wiesz? I na mieczyk, no.
Na klatę?
<gasps> Co Doknes?
Ej, słyszałem, słyszałem, dealer, że ty bierzesz sterydy.
O kurcze.
Czy dobijemy?
A nie, to nieprawda w sumie.
Coś chyba mu nie pomagają te sterydy.
Ej, co ten? No właśnie. Ej, e, jak enchantować? Na sharpness. Tylko nie mam tego.
No sharp, tak, sharp, sharp.
Tylko nie mam... Nie mam...
No sharp, sharp.
Czego? Sharp, sharp. Oh yeah, sharpness.
Sharp, sharp. I protection, nie?
No mam protection i sharp, więc jest...
Sharpness, darkness. Dobre, nie?
O, doknesik.
<gasps> O, tu jest, tu jest!
Ja pierdzielę, nie.
Typek?
Jak to, mają, mają seta czy coś?
Dawaj go.
Ej, Bremu, nie bij szybko!
A, bo Bremu nie wie, że ten. Bremu wie, że jest nowy system P V P w
Bremu, patrz,
Co?
Minecrafcie.
uderz, patrz, czekaj, cio, uderz.
Czy nie, no wiem, no bo ten, no bo to jest
No.
No.
cooldown, no. Na uderzenie.
Jezu, ale mnie wystraszyłeś, prawie przez ciebie się zabił, no tak.
Ale co? Ja? Czemu?
Bo bałem się, że on cię zabije, no.
Zabiliś, zabiłeś go.
O, jakie to było słodkie.
Nie.
Ale o, cie...
Jeżeli też
No.
ale o ciebie się martwiłem.
uważasz, że to było słodkie, zostaw łapkę w górę.
Ej, dasz bu... Co?
Zostaw łapkę w górę oraz
To było takie...
Czy
<laughs> Czy
napisz w
dobijemy
dobijemy?
komentarzu. Czy dobije?
Czy dobijemy? Ojej, ej, no nie ma diaksów żadnych.
siedem łapek w górę pod tym materiałem?
Ej, daj może taki tytuł stary filmu, czy dobijemy? I trzy kropki.
Czy dobijemy?
Oni się sami domyślą, o co chodzi.
Tu chodzi o Brema, który chce dobić. Ile w bicku masz, Bremu?
Dobijemy.
Ależ...
Ja? Jezu, co, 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 weź się nie śmiej ze mnie. Ja mam, nie wiem, dziesięć, co?
Więcej niż ty. <gasps> Bremu, jesteśmy w ich bazie.
Ej, jesteście tam?
Serio?
Ej, ja też chciałbym być. Kole koledzy! Koledzy?
Ej, dealer się ze mnie
No
Sorry, dealer.
śmieje.
gdzie się śmieję z ciebie?
A, a on jest
No bo on jest...
Ej, ja cię
sportowym świrem.
Ale nie martw się, chodź, chodź, chodź
podziwiam, stary. Ja to ja, ja szanuję
Czekaj,
przyjacielu!
to, kolego.
czekaj, czekaj. Co jest? Bijesz się tam?
Ej, typ chciał chyba ze mną sojusz.
A to chyba niezbyt, to, to nie, nie ta gra.
Zabiłem go, zabiłem
O, Julek.
Dobrze, dobrze.
go.
Spo...
Biedny Julek.
Ej, tu jest typek. Mam go zabić?
No.
Bremu!
Ej, no kurde, weźcie, nie róbcie całej roboty. No, come on, naprawdę nic nie zrobiłem.
Co jest? <laughs>
Nic nie
Jak było, jak się
Co?
zrobiłem, nic mi nie zostawili. Ja se kopałem.
grało? Nie? Dobrze, pio, chodź tu Bremu, piona,
Cały odcinek sobie
Dobrze, ale no łatwo
piona, piona.
kopałem.
było.
Piona.
Znaczy trudno było, trudno było, ale musi...
Trudno, kurde.
Słuchajcie, słuchajcie, ja wam powiem, zapauzujcie w tym momencie filmik i dajcie łapkę w górę.
To
Dla,
Zostawcie łapkę w górę w tym
było niesamowite.
dlatego, że, dlatego, że daliście łapkę w górę, to żeśmy ich zabili, bo gdybyście nie dali tej łapki, to byśmy nie dali rady,
momencie, polecam. Tak. No.
No.
Po prostu
bo to daje moc.
Tak, jak widzicie, to wszystko wypaliło dzięki waszym łapkom, wasze wsparcie.
byłem kozakiem.
Niesamowite. Jestem pod wrażeniem. Nie tak serio, to trochę, trochę lipnie, chłopaki, że zrobiliście wszystko za mnie, no ale no cóż.
Super był. Je, M W K też.
No bo ty jesteś za
Jeżeli chcecie zobaczyć
Tak.
dobry na to.
więcej akcji, wpadnijcie tu na mój odcinek z Cave Warsów.
No jeszcze się zareklamuj może jakoś.
Znaczy, Blocking...
Jeżeli chcecie zobaczyć powrót ognistego w Minecrafcie, to zapraszamy na kanał
A.
Czy dobijemy siedem łapek w górę pod tym materiałem?
Brema.
Czemu się na mnie patrzysz?
Ja? Nie wiem.
<laughs> Ten skin jest... Ja w ogóle zobaczę ten fryz Doknes. Nie ma świetnego fryza Bremu.
I przecież jesteś
No fajny
Zobacz,
prawie że
fryz.
ale nie. On...
łysy, no.
No wiem, no ja jestem łysy, no.
Jest to jakaś ofiara testów chemicznych.
<laughs> Co?
Nie ma sensu. Dobra, wielkie dzięki za ob...
A dealer siedzi z tą, z tą, z tą, z tą, z tą, z tą.
z tą łapą chorą.
No.
Ej, znalazłem easter egga, panowie, chodźcie zobaczyć.
Co?
Easter egg, chodźcie do mnie.
Jakieś, jakie jajeczko?
I tu jest easter egg, tu, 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 tu.
No i co?
Tam jest easter egg, dobre.
A, czaję, śmieszny Doknes.
<laughs>
Śmieszne i zabawne. Dobra, jeżeli wam się spodobał ten easter egg jak mi, to...
To czy dobijemy?
Zabrem...
Czy dobijemy siedem łapek w górę pod tym
<laughs>
Epicko.
materiałem?